Witam was w kolejnym openingu i spójrzcie na górę ekranu. <clears throat> Już nie muszę wam mówić, ale mam 639 żetonów oraz 1825 klejnotów. Dzisiaj będziemy otwierać około 10 epickich lub lepszych spinów i jakieś. I zobaczymy, co z klejnotami zrobimy. Ale jeżeli chcecie więcej openingów, bo następny opening chyba zrobię tylko 30 października. Ale będą też filmy z Stumble Guys. Tylko nie wiem, czy mi się gra łączy. Bo wczoraj nie mogliśmy zagrać rundki. <clears throat> I no. Dobra, więc jeszcze jedną skrzynkę epicką lub lepszą dałem bratowi otworzyć. Nie wiem, jak to się mówi, ale chyba tak. I wylosował mi tego skinka, czyli samuraj. <clears throat> I jeszcze dzisiaj mi wylosował duplikat i może jakiegoś dropniemy. Duplikata, czyli darmowe żetony, albo jakiegoś legendarnego. Najpierw spójrzmy, co my tutaj mamy. Mamy chyba 4 darmowe skrzynki, albo jedną, nie wiem. Mamy jeszcze to. Na sam początek. No, robimy ten spinek. <clears throat> Ale to najlepsze potem. A teraz to robimy. I patrzcie uważnie, co mi teraz, patrzcie. O, epicki i nie duplikat. Doktor Odlife. Nie wiem, jak to się czyta. I Witch jakaś. Duplikat. Czyli chyba to jest epicki, to mamy pierwsze. Dobra, <clears throat> policzymy sobie. Christmas Elf. Nie mamy świętego Mikołaja, ale święty Mikołaj jest epicki. O, duplikat, drugi duplikat. <clears throat> No. Prawie, ale znowu duplikat. I wczoraj tego duplikata dropnęliśmy. Wczoraj tego skinka dropnęliśmy. <clears throat> Dobra. Mam kolejnego rzadkiego. Większość tutaj duplikatów chyba. O, epicki! Duplikat! Mówiłem wam. Prawie był znowu duplikat. Jeszcze chyba dwa albo trzy, nie wiem. Dobra, duplikat. Kolejny. Nie, to nie jest duplikat.
Jest! Mamy Mikołaja! Okej, zobaczymy. Czyli mamy tutaj 15 plus 15, 30, 38, 40, 44 chyba żetony. Nie wiem, ale naprawdę warto było. I patrzcie, mamy dwa nowe epickie i cztery nowe rzadkie. No, okej. Jeszcze nam coś zostało. Jeszcze możemy jeszcze raz zrobić <clears throat> to otworzyć, no bo mamy 900 i nie jestem pewien, czy to zrobić albo wykorzystać na coś innego, ale chyba to zrobimy. Widzowie, czyli to jest jakieś, bo teraz 30 skrzynek otworzymy. Na pewno 30 skrzynek otworzymy. I za to, że mamy duplikaty, to jeszcze trochę tych żetonów się zbiera. Więc to jest duplikat. No to... O, lisek. Red Fox. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, ale właśnie te duplikaty, chyba miałem dwa duplikaty w tym skinie. O, duplikat. Nie? Ja go miałem w tamtym odcinku chyba. Chyba. Nie jestem dokładnie upewniony. Bo duplikat. Mam dwóch rycerzy. Kurde, prawie legendarne. I mamy tutaj kolejnego do grupy, czyli jeszcze raz policzymy. 15, 22, nie, czekaj. 23, 21, 20, chyba 29. Nie wiem, dropnęliśmy znowu dwóch epickich i czterech rzadkich. I mamy tutaj tego żółtego, a mieliśmy czerwonego i niebieskiego. Jeszcze mamy dwóch rycerzy. No super. I patrzcie teraz, ile teraz nam się tych żetonów uzbierało. Jeszcze mam tutaj darmowe spiny, ale może dzisiaj ich nie będziemy otwierać. No tak, dzisiaj ich nie będziemy otwierać, to będzie w takim innym odcineczku. Dobra, i lecimy dół. Lecimy z tym koksem, bo już prawie coś specjalnego. O, nie duplikat, tylko kiara.
To wiadomo, że nie duplikat, bo mieliśmy takiego, tylko że innego. To jest też nie duplikat, czyli mamy 3 epickie. Dobra, to też nie duplikat. Czyli mam 4 epickich. Kurde, to jest duplikat. Czyli jeden duplikat, 15. Jest! To była legenda! Mamy Walkirię, czyli mamy 3 legendarnych. Nie, no prawie! Prawie coś specjalnego, widzieliście to? Dobra, mamy kolejnego takiego samego duplikata. Okej, Yeti. Zobaczmy. O, duplikat. Okej. No i patrzcie, mamy 30 i 45 dodatkowych żetonów. Jednego legendarnego. Jest! Czyli 40 skrzynek. 40 skrzynek, wow, i z tych 20 rzadkich lub lepszych i 20 epickich lub lepszych. I zobaczymy, czy coś specjalnego. Uuu, legenda! Jeszcze czwarta legenda moja. Duplikat. Oczywiście, że duplikat. Nie, no. Ale była szansa, bo jest tylko 1% szans, więc rzadkie. No, duplikat. <clears throat> Nie no, ale duplikat. Zobaczymy, co będzie chyba jeszcze 5, czy tam 4, nieważne. O, no, duplikat. Dobra, to też jest duplikat. O, zakręciłem skinkiem, fajnie. Znowu ten sam duplikat. Jeszcze chyba jeden lub dwa. Uuu! O! Mamy 5 legendarnych. Patrzcie, ile duplikatów. 6 duplikatów. Czyli to jest 45, 45, 60, 85, 100, 30, 45, 40.
45, czekajcie, 45, dobra, nieważne. Dobra, mamy 159 tych żetoników. Co możemy sobie kupić? No jeszcze jakieś epickie lub lepsze skórki. Chyba 4. Tak, 4. I czyli to jest 44 skrzynki. Dobra, nie, duplikat. Żeby był duplikat legendy. Żeby było dać, chyba nie wiem ile. No. Grizzly. No i mamy 30 dodatkowych żetonów. No i jeszcze możemy jeden sobie kupić. Kurde, duplikat. Dobra, 29 i patrzcie, ile mamy nowych skinków. Zwróćcie uwagę, że nie mamy żadnych nowych zwykłych lub i nietypowych, bo nie otwieram zwykłych lub lepszych. I no, ale patrzcie, ile mam rzadkich, ile mam epickich i ile mam legendarnych. Aż 5 legendarnych i 3 w jednym odcinku, dlatego że dzisiaj dropnęliśmy tego, tego i tego. A w tamtym dropnęliśmy tego i tego. No patrzcie, jakie są epickie te skrzynki, jakie są fajne te skinki, bo mam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 5, 5, 1. I mam 51 skinków i bardzo chciałem mieć tego skinka. I zawsze były duże szanse, żebym go dropnął. Właśnie z tym też i z tym też. Wczoraj na odcinku go prawie dropnąłem. Możecie sobie obejrzeć, bo ten film jest naprawdę bardzo epicki. Ale 45 spinów, z tego 20 rzadkich lub lepszych.
I 15, nie 15, 25 epickich kluczy. No fajne, fajnie, fajnie. Może spróbujemy rundkę zagrać, ale pewnie mi się to, no. O, w końcu mamy rundkę jakąś. Zobaczymy, co mi się zrobi. Chyba sobie internet. O kurde. Tutaj mnie raz piłka wywaliła i poza mapę wyleciałem. No i brak internetu. Nie chcę tu przegrać, ja będę stał ciągle w miejscu. I tak to przegram. No brak internetu, kurde. No i mnie wywaliło. Dobra. My już kończymy nagrywać ten odcinek. I napiszcie w komentarzach, jaką z tych legend mamy, bo wam pokażę, jakie mam legendy. Jakie macie legendy z tych, których ja mam, bo ja mam. Uwaga, uwaga. Leonidas, Stumblebot Mark 3, Crimson Skull, Stumble Queen i Valkyrie. Mi się z tych najbardziej podoba tych lew, albo to tak, to mi się chyba Nie wiem w ogóle. Te kolory nie wiem, co w ogóle przynoszą. W tym skinie akurat nic. Ale w tych skinach to akurat... Ale w tych skinach, czyli zwykłe lub lepsze, to akurat przynoszą. Zobaczymy jeszcze, czy w tych coś przynoszą. Czyli tacy, którzy mają gołą skórę. Kto ma tutaj gołą skórę? Ona. Zobaczymy, czy na nim to działa. Działa! Ty. Dobra. A na nią? No i chyba działa. Albo wy to sprawdźcie i napiszcie w komentarzach, bo ja się będę z wami żegnał i tak naprawdę ten live mi się najbardziej podoba. Ha!